Dzień dobry. W ramach cyklu Masz Prawo chciałabym Państwu przybliżyć cele środków zabezpieczających w prawie karnym. Nazywam się Patrycja Geraga, jestem doradcą obywatelskim i prawnikiem w Stowarzyszeniu OVUM. Na początku warto zaznaczyć, że środki zabezpieczające nie mają na celu wymierzenia sprawiedliwości i nie spełniają funkcji kary za popełnienie czynu zabronionego. Ich stosowanie nie stanowi więc kary będącej reakcją na popełniony czyn. Pomiędzy karą a środkiem zabezpieczającym e, możemy więc wyodrębnić e, przede wszystkim e, kilka różnic. E, po pierwsze, kara bazuje na przestępstwie, podczas gdy środek zabezpieczający e, na stopniu niebezpieczeństwa sprawcy. Po drugie, e, kara jest związana z przestępstwem popełnionym w przeszłości, natomiast środek zabezpieczający jest wymierzany na przyszłość. Po trzecie, kara stanowi wyraz potępienia czynu i sprawcy, podczas gdy środek zabezpieczający takiego charakteru nie posiada. Po czwarte, wymiar kary jest zawsze konkretnie określony. Cechą charakterystyczną środka zabezpieczającego jest właśnie to, ten jego nieoznaczony czas. Jest on oznaczony jedynie w ogólnych ramach. I ostatnią taką ważną różnicą, piątą, jest to, że celem kary jest zadanie dolegliwości sprawcy przestępstwa, natomiast środek karny, choć może być wprawdzie odczuwany jako dolegliwość, to nie ma na celu jej wyrządzenia. Celem środka zabezpieczającego jest doprowadzenie do poprawy stanu sprawcy. I tak przechodząc już do konkretów. Celem środków zabezpieczających jest zabezpieczenie społeczeństwa przed niebezpieczeństwem grożącym ze strony sprawcy czynu zabronionego. Jak? Poprzez zapobiegnięcie ponownemu popełnianiu przestępstw przez tego sprawcę. Dodać należy, że czyn ten związany jest z jego stanem niezdolności psychicznej. Celem stosowania oraz wykonywania środków zabezpieczających nie jest zatem realizacja idei wymiaru sprawiedliwości, lecz funkcji ochronnej wobec społeczeństwa przed osobami niebezpiecznymi, dla porządku prawnego, jak i również wobec samego porządku prawnego. E, przy czym owa funkcja ochronna realizowana jest na dwóch właściwie płaszczyznach. W odniesieniu do ogółu społeczeństwa oraz w stosunku do samego sprawcy, tworząc ochronę jego samego przed jego własnym e, niebezpiecznym zachowaniem.
Na zakończenie chciałabym wskazać, że środki zabezpieczające są orzekane albo w zastępstwie kary, gdy nie można jej orzec ze względu na to, że popełniony czyn nie stanowi przestępstwa, albo też obok kary, gdy ich orzekanie gwarantuje skuteczność zabezpieczenia społeczeństwa przed niebezpieczeństwem grożącym ze strony sprawcy. Mam nadzieję, że przybliżyłam Państwu instytucję środka zabezpieczającego. Zapraszam do obejrzenia pozostałych filmików oraz subskrypcji naszego kanału. Dziękuję bardzo za uwagę.